Tonight, tonight.
Witam was w tym zacnym filmiku z głosem. Jako iż jestem najbardziej zajebistym człowiekiem na świecie, to ogarnęłam, jak się go dodaje. No to zaczynamy. Nie. Tak. Tak. Raczej psy, ale koty też lubię. Mam wiele ulubionych, ale takiej jednej najbardziej to nie mam. Nie mam, ale mam ulubiony serial i jest to The 100. Do którejś na pewno. Nie wiem, Pepsi chyba nigdy nie piłam, a kole piłam ostatnio jakieś 2 lata temu. Nie. W mieście. Ty chyba nie myślisz, że ja bym o tym komuś powiedziała? Wie tylko moja najlepsza przyjaciółka i szczerze to nie wiem, jak zareagowała, bo napisałam jej o kanale przez mess. Nie czuję się jak ktoś wielki, więc jak od razu myślicie sobie, że jak zostaniecie jakąś sławą, to będziecie się czuć nieziemsko i wasze życie obróci się o 360 stopni, to źle myślicie. Jedyne, co się zmieniło, to to, że muszę się wyrabiać z filmami i jestem przez to bardziej nerwowa. Na początku nie wiedziałam, ile osiągnę, ale jak już miałam te 1000 subów, to wierzyłam, że uda mi się dojść do 10 tysięcy. Mam dwa ulubione, taki i taki. Waniliowe. Nie mam wielu znajomych, ale nie jestem jakąś szarą myszką. Myślę, że tak pośrodku, ale jak już muszę wybrać, to ta cicha. Tak. Nie. Od zera do nieskończoności. Moje obydwie serie są mieszanką tysięcy książek, seriali i filmów niezwiązanych z anime lub gacha, więc znasz już odpowiedź. Nie lubię ani tego, ani tego. Nie. Biologia. Po prostu chcę osiągnąć jak najwięcej, jak na razie moim celem jest 50 tysięcy subów, a wiem, że tylko ciężką pracą mi się to uda. Ale zachęcają mnie miłe komentarze i gdy jest dużo wyświetleń pod filmem. Szczerze to chciałam powiedzieć na 10 tysięcy, jak mam na imię, ale osoby, które do mnie pisały na Discordzie, tak natrętnie wypytywały o wiek i imię, że już mi się odechciało.
Mam jednego ulubionego, jest to Kacper Riec. Tak. Nie. Jeżeli zaliczysz sufit jako ścianę, to tak. Najczęściej z książek, rzadziej z filmów, a z Gacha Life prawie nigdy. Zazwyczaj sama na nie wpadam po przeczytaniu kilku książek. Panda. Nie. Pizza. Różnie z tym jest, ale aktualnie najbardziej lubię jeże. Dzień. Czarny. Czasami z nudów pogram sobie w jakieś gierki na telefon, na przykład Transformice. Co jakieś 2 miesiące wchodzę czasem na Movie Star Planet, żeby sprawdzić, co się dzieje na moim koncie. Oglądałam sobie z mamą jakiś stary film, nie wiem z którego roku, ale na pewno w 1900 coś. Nie był on jakiś specjalnie ciekawy, nawet nie chciałam go oglądać, mama mnie zmusiła, bo się upierała, że jest nieziemsko wciągający, ale nieważne. Był tam jakiś gościu, który nazywał się René, i mi się spodobało to imię. I tak, René to męskie imię, ale co tam. Fioletowy. Tak, wanilla. Odpowiedź C. Tak. Najbardziej lubię wszystkie kwiaty, które rosną na drzewach lub krzewach, czyli na przykład kwiaty wiśni lub dzikiej róży. Człowieku, zanim ja założyłam kanał, to potrafiłam czytać calutki dzień. Tyle książek przeczytałam, że po pierwsze nie pamiętam wszystkich tytułów, a po drugie, nawet gdybym pamiętała, to wymienianie tych wszystkich tytułów zajęłoby bardzo dużo czasu. Aktualnie czytam serię Zwiadowcy. Bardzo blady zielony. Z serem lub ze śliwkami. Nie mam. Żadne mi się nie podoba. Nie lubię emotek tego drugiego typu, ale tego pierwszego to uwielbiam. Tutaj kilka moich ulubionych.
Nie. Skałki i mini lasek pod moim domem. Pójdę do nieba, bo jestem super hiper turbo grzeczną dziewczynką. Około 20:30, ale i tak mnie nie porwiesz, bo co chwilę mam kontrolę rodzicielską, czy nie siedzę po nocy w telefonie. Uwielbiam, zwłaszcza jak baba na WF-ie każe nam biegać po 20 kółek. Nie. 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 Tak. Całe moje dzieciństwo spędziłam oglądając Winx. To jest super bajka, serio polecam, jak ktoś zna, to niech napisze, która była jego ulubiona postać. Ja kocham Waltora, Jezu, on był taki super XD. Oczywiście, że w lodówce, nienawidzę gorąca. Nie. Trivago. Taki normal pomieszany z Bad Girl XD. Na ogół to nie, chyba że chcą, żebym dała im spisać wypracowanie XD. 1,55 m. Jestem krasnalem, ale pociesza mnie myśl, że moja siostra, która jest pełnoletnia, ma tyle wzrostu co ja XD. Ani to, ani to. Mam tylko z imieniem i nazwiskiem, więc nie podam. W Świętokrzyskim. Teraz to raczej nie, bo wydaje mi się, że dobrze umiem ortografię, bo w takiej trzeciej klasie to latałam w kółko po konkursach ortograficznych i wygrywałam XD. Po prostu zawsze chciałam być chamska, bo nigdy nie umiałam nikomu odpyskować. Oczywiście, że tak. Jakoś ujdą. Nie mam. Tak, na grupie klasowej. Pytanie, do jakiego sklepu? Jak do supermarketu czy tam spożywczaka to nienawidzę. No różnie, zależy jaka piosenka, ale większości nie lubię. Nie. Tak. Pewnie jest beznadziejny, ale jakoś się przemęczę, bo inaczej ci przykro będzie. Widzę, że mamy podobne charaktery, bo też mówię, że kogoś nie lubię, jak się mnie pyta. Krzywa jest ta morda, czekaj ortodonta. A zgaduj, kogo właśnie zacytowałam. Hetero. Nie. Tak. Milyje? Czasami pomysł przychodzi od tak, czasami też wpadam na pomysł przy słuchaniu muzyki, ale jakoś nigdy tekst nie przykuł mojej uwagi.
Obejrzałam jakieś 3, ale już nie pamiętam jakie. Lepiej uważaj na siebie, bo jeszcze anorektyczką zostaniesz. Ale ty jesteś chciwa, już ci jedno zdjęcie na Discordzie wysłałam. Na początku mnie to pytanie trochę wkurwiło, bo wypowiadałam się bardzo dużo razy na ten temat, ale dobra, faktycznie ktoś może nie wiedzieć. Zdecydowanie wolę czarnokrwistą. Uważam, że lepiej mi wyszła, fabuła była lepsza, ogólnie wszystko lepiej zmontowane. Ogień w jej oczach miał strasznie dużo nielogicznych i cringe'owych momentów. Ogólnie pierwszy odcinek wyszedł mi trochę słabo, i wiem, że mogłam tę serię zacząć inaczej, lepiej. Cieszę się, że się wybiłam, ale przykro mi, że ogień w jej oczach miał tyle wyświetleń, a czarnokrwista osiągnęła o połowę mniej wyświetleń, bo zdecydowanie zasłużyła na tyle co ogień w jej oczach. Lubię wielu gachatuberów i po prostu nie chce mi się tego wymieniać, poza tym ostatnio nie oglądam filmików z gacha, bo nie mam czasu, i już zapomniałam większość nazw gachatuberów, których oglądałam, zanim zaczęłam nagrywać. WF-u, geografii, matmy. Nie wiem. Wiosna. Zdecydowanie zwykłe. Widzicie przecież moje edity na miniaturkach i na moim profilowym, ale okej, macie tutaj jakiś niedokończony edit. Mam rybki. Nie. Zależy, jaki mam nastrój, jaka jest pogoda i tak dalej. Przez to, że mam kanał, to bardzo dużo, chyba z pół dnia. Zobaczyłam jakiś filmik z gacha na YouTubie. Nie. Nie, bo skoro jeszcze nie umieją robić filmów, to po co ich wspierać? No może to jest motywacja, żeby się nauczyli, ale według mnie powinni najpierw się nauczyć, a potem założyć kanał. Edity. Zależy, do jakiej piosenki, jak dużą mam motywację, żeby to zrobić i tak dalej. Nie. Gram na skrzypcach, ale to nie jest hobby, bo tego nienawidzę. Nie.
Po prostu lubię, jak filmy mi się wybijają, jak ludzie miło je komentują i jak mam coraz więcej subów, i czuję satysfakcję, że tak wiele osiągnęłam. Myślę, że po prostu dlatego, że chcę być z siebie dumna i osiągać coraz więcej, więc chyba raczej dla siebie. Nie. Mam to samo konto na Mowie Star Planet, Blog Star Planet i Bunny Planet. Nadia. Pisząc zawody, masz na myśli zawody sportowe czy również zwykłe konkursy? Jeżeli również zwykłe konkursy, to tak, brałam udział w wielu szkolnych i pozaszkolnych. Nie chcę mieć dzieci. Chciałam coś osiągnąć, chciałam mieć miłe komy, być lubiana i doceniana. Wiosna. 20. Większość osób lubię i myślę, że większość lubi mnie. Z głowy. Nie. Tak. Tak. Clydesdale. Nie. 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 W tej pierwszej. Nie mam. Inspirowałam się serialem The 100. Stamtąd wzięłam pomysł na Czarna Krew, a resztę sama wymyśliłam. Kilka milionów subów, bo wtedy to bym te 1000 złotych dostała za prowadzenie kanału. Było jeszcze sporo fajnych pytań, ale coś długie to wyszło i mi się nie chciało już robić.